Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie. Modlitwa skargi.
Moje wspomnienia, moje uczucia, moje rany, cały zespół moich krzywd, z którymi sobie nie radzę. Ja Tobie to oddałem. I to jest psalm wzorcowy dla naszej modlitwy, dla modlitwy skargi. A ja? Ja jestem mało tego, że ubogi, to jeszcze nędzny, mówi. Ale Pan najlepiej zadba o moje krzywdy, tak by chciał powiedzieć przez te słowa, o moje uczucia, które z ich powodu powstały we mnie i są dla mnie cieniem nie do uniesienia. On się zatroszczy o nie, tylko że ja muszę mu je wyznać. Od początku naszych spotkań starałem się wam powiedzieć, chociaż może nieumiejętnie to robię, ale proszę Boga, żeby mi dał ten dar, że Bóg oczekuje od nas w każdej modlitwie szczerości nie w tym znaczeniu, że podejrzewa nas tylko o jakieś ukryte sprawy, że jesteśmy wobec Niego podstępni, że jesteśmy nieszczerzy, zakłamani, ale również szczerości, która jest powierzeniem się Bogu, zwierzeniem się Mu z tego, co jest dla nas za trudne, a niektóre pobożne osoby, prowadzące nawet życie duchowo, uważają, że tak nie wypada. Że Bogu nie wypada się skarżyć, bo Jego Syn się nie skarżył na krzyżu. Jego Syn nie skarżył się na krzyżu, ponieważ był kimś, w kim wszystkie skargi się muszą umieścić. Więc nie mógł się skarżyć. I nie chciał się skarżyć. I miał siłę się nie skarżyć, bo w nim zmieściło się całe zło świata i skupiło się na nim. I zemściła się cała potęga piekła na nim. Dlaczego? Dlatego, że przyniósł zbawienie. I żebyśmy my mieli siłę oddawać wszystkie nasze skargi Bogu. Szczerość, którą my mamy między sobą a Nim, a Bogiem, więc nie tylko sięga zatajonych grzechów, ukrytych motywacji, jakichś udawanych postaw wobec Niego, ależ On oczekuje też szczerości, która jest zwierzeniem się dziecka Ojcu. Jest zawierzeniem Mu siebie we wszystkich również uczuciach, które w nas powstały, we wszystkich przeżyciach, które miały miejsce w naszej historii. We wszystkim. Modlitwa skargi jest szczególną modlitwą <laughs> wstawienniczą i to za innych grzeszników, którzy mnie w bliskości mojej bezpośrednio zranili. Bo taki, za takich jest najtrudniej się modlić. Dlaczego? Bo ja życzę kary tym osobom. A jakiej kary?
Wiecie, jaka jest największa kara dla kogoś, kto by mnie skrzywdził? Nawrócenie tej osoby. Wyobraźcie sobie, jak przeżyli bracia Józefa taką karę, że w workach znaleźli srebro i złoto, kiedy przyjechali do Kanaanu. Od człowieka, którego sprzedali za srebro. To jest kara, nie? Więc ja się poskarżę na moich krzywdzicieli. A dlaczego nie? Skoro Bóg mi mówi w Biblii, tak, skarż się. Więc przepraszam, że użyję takiego słowa w naszym repertuarze różnych modlitw. Nie bójmy się używać również modlitw skargi. Bogu oddając to, czego sami nie możemy już w sobie pomieścić. To bardzo ważne dla nas. To uspokaja nasze serce.
Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie.
Nie wszystko umiemy przebaczyć. Nie wszystko jest do zniesienia. Wtedy jest On. Ten, który potrafi znieść wszystko. Przyjąć całe zło świata na swoje ramiona i zanieść je na Golgotę. To była mściwość, tak go ukrzyżować z zazdrości. Jeśli On to wszystko przebaczył, każdą skargę mogę mu zanieść. Chciałbym też zajrzeć jeszcze do jednego fragmentu Pisma Świętego, do Ewangelii Jana, do samej końcówki. Znany fragment, ale chciałbym kilka rzeczy tutaj wydobyć i podzielić się z wami nimi. Fragment, który dużo nas może nauczyć. Mam na myśli Ewangelię Jana, dwudziesty pierwszy rozdział, od wiersza pierwszego do dziewiętnastego. Potem znowu ukazał się Jezus nad jeziorem Tyberiadzkim. Jest po zmartwychwstaniu. Jezus nad tym jeziorem spotkał Piotra, kiedy go powoływał, później jeszcze nad tym jeziorem, tam z Piotrem różne rzeczy przeżywały, przeżywał Jezus. Nad tym jeziorem Piotr przeżył dużo różnych historii, a nawet burz. Jest to na pewno więc takie miejsce, takie położenie, które Piotrowi się kojarzyło z zażyłością, stworzeniem zażyłej relacji z Jezusem. No i nagle jest śmierć Chrystusa, Jezus zostaje ukrzyżowany, wiadomo jak się Piotr zachował, wyparł się w żywe oczy wszelkich związków z Jezusem. Później zmartwychwstaje Pan Jezus i pokazuje się. Wyobrażam sobie, jak się Piotr czuje, mniej więcej tak jak bracia Józefa po przebaczeniu. No ogień chyba był na jego głowie. Ogień Ducha Świętego na pewno też, ale ogień wypalający jego niewierność i no tchórzostwo po prostu. I on się znowu pokazuje, ten Jezus nad tym jeziorem, gdzie go powoływał. Jakby wraca do początków jego powołania.
I ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza, dwaj jeszcze je, z jego uczniów. I Szymon Piotr powiedział do nich, idę łowić ryby. To jest nie tylko takie powiedzenie, idę łowić ryby, ale Biblię należy czytać na różnych piętrach. To trzeba zrozumieć też, jakby wracam do swojego starego zajęcia. Przetłumaczmy to na język nasz, życiowy. No, powracam do swoich nałogów. Człowiek powołany, uświęcony, a jednak go ciągnie do jego sieci. Nie mam na myśli sieci internetowej, chociaż i to może człowieka złapać. Odpowiedzieli mu, no idziemy i my z tobą. Wyszli więc, wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. Ciemność jest, wydaje się, najlepszym okresem na połów, ale nic nie wyszło. Gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu, jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus, był w znacznej odległości. I Jezus odrzekł do nich w specyficzny sposób: dzieci, macie coś do jedzenia. Odpowiedzieli mu nie. On rzekł do nich, zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc Piotr, do Piotra, ów uczeń, którego Jezus miłował. To jest Pan. On się tak zachowuje. To jest charakterystyczne zachowanie dla, dla Jezusa. Tak chcę powiedzieć. Wyobrażam sobie, co wtedy czuje Piotr. Przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi. W gruncie rzeczy jest tutaj napisane, że był nagi. I rzucił się wpław do jeziora. Robi to w absurdalny sposób, no bo powiem tak, kto ubiera się przed wejściem do basenu? Chyba ktoś, kto stracił zmysły albo po prostu jest w takim szoku emocjonalnym, że nie wie, co robi. A on się ubrał i rzucił się do wody. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około dwustu łokci. Kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb.
Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie, zrealizowane przez Radio Jasna Góra oraz dzieło modlitwy Z Maryją ratuj człowieka.